Panie rzeczniku, czy miasto Wałbrzych odnotowało na swoich kontach wpływ dotacji z promesy Funduszu Inwestycji Samorządowych?
Tak, Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych, bo tak ten program się nazywa, ponad dwadzieścia cztery i pół miliona złotych, te pieniądze są już na naszych kontach. Oczywiście musimy pamiętać, że budżet miejski to jest ponad trzysta milionów złotych wydatków na inwestycje, więc jest to zaledwie promil, czy też mały procent wydatków, jakie miasto na inwestycje ponosi.
Minister Michał Dworczyk podczas konferencji prasowej, kiedy informował o takiej promesie dla Urzędu Miasta Wałbrzycha, dla miasta Wałbrzycha, proponował władzom miasta, aby te pieniądze przeznaczyć na remont bądź przebudowę stadionu na Starym Mieście. Czy ta opcja jest rozważana, czy są może jakieś pilniejsze potrzeby do zagospodarowania tych środków finansowych?
Tak, ta opcja jest rozważana, nawet jest już rozstrzygnięta. Te dwadzieścia cztery i pół miliona złotych, zgodnie z decyzją władz, pana prezydenta, w konsultacji z radnymi, zostanie wydane na projekty inwestycyjne związane z tą strefą społeczną czy też socjalną. I wśród tych projektów planowane jest wydatkowanie około trzech milionów złotych na projekt renowacji stadionu na Nowym Mieście. Będzie to dotyczyć głównie prac przygotowawczych do przyszłego remontu, bo tam ten projekt opiewający cały na około pięćdziesiąt milionów złotych wymaga dzisiaj zmiany, ale też prace rozbiórkowe, czy też prace przygotowawcze. W tym wypadku liczymy oczywiście na, na wsparcie Ministerstwa Sportu, aby ten, ten projekt w jakiś sposób, czy też w sposób tak, jak chcielibyśmy, został e, dofinansowany. E, Z tych pieniędzy również chcielibyśmy przeznaczyć, no tak jak powiedziałem wcześniej, kwestię inwestycji socjalnych, czyli około dziewięć milionów złotych planujemy przeznaczyć na generalny remont, na modernizację budynku Moniuszki sto osiemnaście. Chcielibyśmy tam, żeby tam w przyszłości został przeniesiony Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii. Bardzo ważna inwestycja. Ponadto chcielibyśmy za te pieniądze wyremontować również, czy też dorzucić do remontu, do modernizacji dawnej willi od Straży Pożarnej, po, po Straży Pożarnej, czyli Matejki pięć. Chcielibyśmy, aby docelowo stało się to miejsce spotkań seniorów, młodzieży, ale także miejsce siedziby wałbrzyskich N G O sów. Kolejnym punktem, na który, na które część z tych pieniędzy chcielibyśmy, aby, aby powędrowała, to są mieszkania socjalne i noclegownia, czyli budynek przy ulicy Beethovena.
Panie rzeczniku, zapytam, mimo że lato się kończy, ale czy w tym wachlarzu inwestycji planowanych przez miasto znajdzie się miejsce, czy znalazło się miejsce na ten odkryty basen przy Aquazdroju, czy ta inwestycja musi jeszcze chwilę poczekać?
Ta inwestycja nie tyle, że musi czekać, bo cały czas trwają analizy i trwa. Miasto chce, aby ten projekt był finansowany z partnerstwa publiczno-prywatnego. Wspólnie z innymi miastami w Polsce pracujemy nad, nad projektem takiego właśnie wsparcia. Miasto nie rezygnuje z planów basenu, pracujemy nad nim, ale to nie z tych źródeł jakby ta inwestycja będzie finansowana.